Witajcie w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj rozbierzemy szlifierkę kątową. Ona była cała. Miała kiedyś zepsutą przekładnię. Naprawiłem. No tak to średnio działało, także dzisiaj sobie ją rozbierzemy. Taki wirniczek mamy. Tu tylko został już elektronikę, po prostu tu zostaje kondensator, kabelek. To sobie też wyjmę ten plastik. Mosiądz ze szczotek też będzie trochę mosiądzu. Będzie trochę miedzi ze stojana. Mam nadzieję, że miedzi. No i co? Na początku sobie zrobimy jedną rzecz z tym. Nie mieści się. Dobra, weźmiemy trochę mocno. O kurde. Tam już taki syf jest, bo to się ten plastik połamał. Dobra, wiecie co? Jeszcze raz, jeszcze raz. Zemścimy się. O, tam się ten... No, także no grubo. A czuć proszek. Nie powiem. Patrzcie, co tu się dzieje w środku. Czekajcie, bo nie widzicie. O, fu. O kurde, dobra, zamykaj. O, fu. Dobra, odkładamy to. To będzie film o 10, bo jest jakaś 5:40. Co najpierw sobie rozbierzemy stojanica tutaj. Odkręcę śrubki, tu pauza. Odkręciłem te śrubki. A, dziś bez ważenia taki film będzie, nie? O, stojaniks wychodzi. Gdzie jest mój podważacz? Dobra. Weźmiemy sobie, taką weźmiemy. No i taki mały stojanik, proszę Państwa. No to akurat ten film bez katowania będzie. Szkoda, szkoda, ale no. Będzie kiedyś z odkurzaczem silnika tamtego odkurzacza. Ale to już będzie z katowaniem. Wtedy film. Pomyślałem sobie, zrobię. To sobie zostawiamy. Może kiedyś będę miał coś się takiego popsuje. I sobie włożę. A tutaj szczotki. No, także pauzę, ja jeszcze pobiję szczotki. Mosiądz znaczy. Wiecie co? Nie mogę tego mosiądzu wyjąć. To się ogarnie później. Stojan, ciekawe czy miedziany, czy amelinowy. Zaraz sobie kabelki obetniemy, tam dołożymy do kabelków. A teraz idę zanieść wirnik dla babci, żeby wrzuciła go do pieca. Po prostu pokażę wam, jak ona go wrzuca. Bo się z zalanym nie będę bawić. No, zobaczycie zaraz. Tylko sobie łożysko jak się uda zdejmę, a jak nie, to nie. Pauza.
Wiecie co, tu mam ten mosiądz z jednej tylko. Ja go sobie dam, nie wiem, kurczę, bo wiecie co, uciekła mi tam ta druga szczotka gdzieś. Może tu pod pralką, nie wiem. Ona się pewnie sama znajdzie i tyle. No, także bierzemy się za stojan. Później pójdzie ten wirnik do pieca jednak. Później, teraz bierzemy się za stojan. Mógłbym statywu od telefonu używać, ale na razie nie chcę, a później film z zasilacza będzie. A to no taki dosyć dobry zasilaczyk. Widzicie, ile miedziaszki. No także pauza. Najpierw zdejmę tą stal ze stojana, czekajcie. Wezmę sobie taką bateryjkę, żebyście lepiej widzieli, a nie jakieś gówno. Zdejmę sobie najpierw tą stal i z drugiego uzwojenia pauza. No także co, stal zdjęta. Od razu sobie te papiery zdjąłem, możecie zauważyć. Sorki, że przy latarce, ale no widzicie, tak trochę ciemno można powiedzieć jest od tego. Znowu rano nagrywam ciemniutko, bo muszę to przerobić jeszcze, tak? No, taki stojanik malutki. Także co teraz? Obetnę sobie z jednej strony lub przetnę, no zobaczymy. Pauza. Ja tu się już do cięcia zabierałem, a można przecież zrobić tak o. Czekajcie, dla was światło specjalnie włączam. Tak o. Pauza. No, także więc tak sobie ten stojan walimy, tak jak mówiłem przed chwilą. Ciekawe, ile z wirnika, ile ze stojanika wyjdzie. Miedzioszki. No, także ja to wyjmę, tak, pauza. Także jeden zwój wyjęty, został jeszcze ten drugi. Pauza. No i miedzioszka, tak jak widzicie, obejmowana już. Jeszcze tylko obczyścić te zwoje, wirnik i tyle. I do ważenia. No, także pauza. No i zwoje obczyszczone. To jest już czysta miedziuszka. Chyba mi, nie, no na pewno miedź. Już parę razy tu widziałem, nacięta o miedziuszka. Widzicie, wygląda trochę jak alu, ale to miedziuszka jest. Także śmieci, no tutaj sporo już mi się nazbierało. Z innych jeszcze rozbiórek. Czekajcie, tu wirnik czeka jeszcze na ten. Tam wam pokażę, jak się do pieca będzie wrzucać. Także tutaj wszystkie śmieci, tu UPS-ik, ale aluminiowy. Na tym lekko tam zarysowałem. Co, zaraz biorę się za zasilacz na nowym filmie. No tych kabelków trochę jest. On jest dosyć ciężki, bo to jest ten taki z tym tegem. Nie, on jest no ciężki, ciężki. Zważymy sobie najpierw go na filmie i zobaczymy, ile będzie. Tylko obudowa zostaje. Ale może się za to teraz zabiorę, zanim będzie ten wirnik wypalany. No, zobaczymy, zobaczymy. Albo może za kostki, albo za kabelki poza filmem. No, zobaczymy. No, także pauza na razie. Także tutaj widzicie wirniczek opalany.
O, tam widzicie, cały czerwony. Aż na niebiesko od niego daje. Także zaraz rozbieramy. Pauza. Wirnik. No i tutaj taki ładny wypalony wirnik mamy. Patrzcie, do wody wsadzony miedź trochę się oczyściła. Czerwoniutkie, ale zwoje się ruszają. Pięknie. <clears throat> Ja na razie nie będę załączać się. A patrzcie, jak miedziuszka już lata. No także ja sobie całego rozbiorę, bo nie będę się załączać, bo mam brudne ręce od tego wirnika. No jak wszystko ładnie, pięknie wychodzi. Parę minut w piecyku i jest łatwiejsza rozbiórka. Szybsza i mniej się męczy. Także no, teraz sobie go tutaj będę rozbierał. Pauza. No, także wirnik rozebrany. Takie ładne wyszły te, bo wodą polałem później. Tak, ze stojana 80 gramów. Jakby kogoś ciekawiło. Z wirnika 87, razem 167, 166, czyli na plus 4 zł i 15 groszy. No to na tyle, cześć.